Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 w wersji Gran Turismo o oznaczeniu 20D z 2019 roku. Zapraszam. Oznaczenie 20D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności 2 litrów, 190 koni mechanicznych, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz stały napęd na 4 koła xDrive. Samochód jest w kolorze granatowym, a kod lakieru to A89 Imperial Blue. Samochód jest bardzo bogato skonfigurowany. Na pierwszy rzut oka rzuca nam się pakiet stylistyczny Luxury Line, nadający mu elegancji. Ponadto reflektory w technologii LED, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze 18 cali, panoramiczny szklany dach, funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę. Kluczyk oczywiście musimy mieć przy sobie. Asystent martwego pola w lusterkach, elektrycznie składane lusterka, fotele skórzane, skóra koniakowa. Ponadto fotel posiada opcję pompowania odcinka lędźwiowego. Przebieg naszego samochodu to 79 135 km. I tak jak Państwo widzą, mamy tutaj cyfrowe zegary, a ponadto czytanie znaków. Skórzana, wielofunkcyjna kierownica z aktywnym tempomatem. Duża nawigacja Professional, sterowana klasycznie za pomocą pokrętła iDrive albo poprzez dotyk. Klimatyzacja w samochodzie jest dwustrefowa, automatyczna, a fotele z przodu są podgrzewane. Widok na dach. Tak możemy otworzyć i zamykamy. Roleta również jest elektryczna. Widok zza kierownicy.
I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Mamy tutaj wyprowadzony nawiew powietrza, niżej gniazdo 12V i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się ogromna przestrzeń bagażowa BMW serii 3 Gran Turismo. Jako że mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego oraz elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, to poprzez machnięcie nogą pod zderzakiem mogą Państwo otworzyć bądź zamknąć właśnie bagażnik. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych, marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.